Witam serdecznie, Damian Śmigielski, jednoślad.pl, a obok mnie Barton B-MAX, maxi skuter miejski z silnikiem 125 cm3, więc dostępny dla wszystkich, którzy ponad 3 lata mają prawo jazdy kategorii B. Barton jest bardzo atrakcyjnym skuterem od strony wizualnej. Zobaczcie, że ma trzykolorowe nadwozie, bardzo ostro narysowany jest, styliści tutaj się postarali. Kanapa jest pokryta materiałem udającym karbon, ale całkiem nieźle udającym, nie wygląda to źle. Mamy światłowodowe elementy oświetlenia, część punktów, część źródeł światła jest oparta o diody. Maszyna jest dość duża, ale lekka, waży tylko 142 kg. Ma zmieniony, zmodyfikowany silnik z lżejszym tłokiem i ze zmienionymi pierścieniami tłokowymi, dzięki czemu lepiej się wkręca na obroty, lepiej oddaje moc i ta konfiguracja niskiej masy, unowocześnionego silnika przy rozsądnym operowaniu gazem odwdzięcza się niskim zużyciem paliwa. Maszyna jest dosyć sporych rozmiarów, na dużych kołach, dobrze zawieszona i ze skutecznymi hamulcami. Nawet wysocy kierowcy znajdą bardzo wygodną pozycję na tym skuterze, a i pasażer nie będzie narzekał. W tej wersji, którą my tutaj mamy, jest oparcie dla pasażera, tak zwany sissy bar, ale można go zamienić na kufer, co w eksploatacji miejskiej niewątpliwie znacząco podnosi funkcjonalność tego skutera. Poza tym, że z zewnątrz fajnie wygląda, to tak jakby można powiedzieć, że w kokpicie też jest nieźle. Mamy dwa olbrzymie wyświetlacze ciekłokrystaliczne, biało-niebieskie, które wyglądają bardzo nowocześnie, są bardzo czytelne. Poza tym w kokpicie mamy też duże schowki, w których możemy przewozić klucze, dokumenty lub wszystko inne, co chcemy skuterem przewieźć. Więc uważam, że ten Barton B-MAX 125 jest bardzo fajną propozycją w tej klasie skuterów i zachęcam do testowania, do jazd próbnych, a może znajdziecie swój przyszły sprzęt.
Jednoślad.pl.